Pokonujemy dzisiaj lidera górnik, Górnika Łęczna dwa do jednego. Chyba mała niespodzianka się stała w Bytowie.
Ta liga jest bardzo wyrównana i tutaj każdy może wygrać w zasadzie z każdym i, i pokazaliśmy, że u siebie jesteśmy mocni, wygrywając z Widzewem, czy też na wyjeździe na przykład pokonaliśmy G K S Katowice, więc myślę, że można, każdy może wygrać w tej lidze z każdym i czy niespodzianka, nie wiem, na pewno byli liderem, a fajnie, że udało się wygrać i zostają trzy punkty w Bytowie.
Ty też wychodzisz coraz częściej w pierwszym składzie. Chyba cieszysz się z tych swoich szans otrzymywanych od trenera.
Tak, no długo musiałem na to czekać, ale, ale gdzieś tam się udało wskoczyć w końcu i, i na razie udaje się wychodzić co, co tydzień w tym, w tym pierwszym składzie. Także mam nadzieję, że to będzie dalej kontynuowane.
Dzisiaj szczególnie ta pierwsza połowa, te pierwsze minuty pierwszej połowy, bardzo dobre w naszym, w naszym wykonaniu tam. Chyba można było się pokusić nawet o jeszcze trzecie trafienie.
No tak, Daniel tam super uderzył z, z rzutu wolnego, niestety no, piłka odbiła się od poprzeczki, no gdzieś ten karny niepotrzebny, bo, bo troszkę nerwowości tam się gdzieś mogło wedrzeć, ale na szczęście staraliśmy się, się nad tym panować i, i dobrze to wszystko wyszło.
Delikatną nerwowość też chyba wprowadzał dzisiaj arbiter tego spotkania, bo były takie momenty, kiedy chyba zbyt często przerywał grę.
Nie jestem od tego, żeby to oceniać, ale, ale gdzieś tam na pewno się to gotowało gdzieś wokół boiska i, i kibice, i trener coś mówił, że, mówili, że, że faktycznie ten sędzia popełniał parę błędów, no ale nam pozostaje tylko to, żeby grać w piłkę, a nie oceniać to, co sędzia robi.
Jakieś takie poklepywanie w szatni, pocieszenie Piotrka Giela było po tym niewykorzystanym przez niego rzucie karnym w ostatnich minutach?
No tak, na pewno jakieś słowa otuchy do, do Piotrka były, bo, bo kurczę, pośliznął się po prostu, no i każdemu się to mogło tam, tam zdarzyć i, i szkoda, że to tak wyszło, bo mogliśmy, mogliśmy sobie zamknąć ten mecz już w tej końcówce.